Dzisiaj trening z moim kolegą z Sosnowca.
Jadymy. Z Mikołajem. Co loto zawsze z jednym jajem.
Tak, i będziemy sobie biegać tutaj. W czasie kurwa deszczu mnie wyciągnął.
Znaczy jak...
Sam bych nie poszł.
Jakby go, jakże go wyciągał, to nie loło.
No właśnie.
To on ta pogoda zepsuł.
Rozgrzeweczka, zanim
Rozgrzewka?
No.
Ej, no tyle, bo mnie kolana bolą. Dziś trasa z Giszowca, od wieży ciśnień, kierunek trochę szarpnymi Murcki, Wzgórze Wandy, troszkę kole, kole gruby w lesie, kole wesołej. No i nazód. A dziadek Pawełek narzekał, że słaby jest.
<laughs> On przynajmniej wie, kaj lecieć, bo ja to na spontana i kaj, jak wyjdzie, tak wyjdzie. Także ja nie wiem, kaj zawsze lotą.
Szukamy dzieciątka, o, i śniegu.
<laughs> O, ze śniegiem wyjdzie gorzej, prędzej dziesiątko. Coś nam do.
Po pysku. To jest tajne laboratorium Hitlera. To jest droga Kołodzieja. Na prawo na Murcki, na lewo na, na Staro Wesoło się dojedzie.
No.
I traszki górskie ze spotka. Skrzek puszczy szarej, Bóg, no i żaba jeziorkowa. Kaczor jest tam, a tu kaczka płynie. E, krzyżówka, nie? To są półno... To są kaczki, one z północy są szarpne na zima.
No i tak zwiedzamy Sebą, Seba tłumaczy.
Kacka chcemy jeździć na, na kolację.
Ja nie jem ryb, także mi się idealnie nado.
A kacor krzyżówki można poznać wiele lot. Ostatnie piórka na odwłoku, na ogonie, ma takie zawinięte. Jeżeli ma na przykład dwa zawinięte, znaczy, że kacor ma już dwa lata. Jak taką upolujecie, to sobie piórko do kapelusza możecie wsadzić, jako trofeum myśliwskie. Ale pewnie będą nas oglądać jacyś ekolodzy, no to nie polecam.
Lecymy tam kaj Seba godo.
Na siągarnia, czyli dawne budynki, kaj mieszkali siągorze, czyli pracownicy drzewni. No dzisiaj ci, co rąbali las.
Czyli drwale.
Czyli to są jeszcze budynki przedwojenne, około stuletnie nawet. Ja też mój dziadek pamiętał za bajtla. Był taki przepiękny rododendron, który babka go da, że ona go pamiętała jeszcze przed wojną jako krzok. Ja go potem widział, jak był pieronowo wysoki już, wieli, nie wiem, to jest cztery pięć metrów, ale już go chyba nie ma, wycięli go. Szkoda, bo to było koło, też koło stuletni krzok, nie?
No tutaj jakby się wybrać z większą grupą z Sebą, to by on by miał nadajnik, a wszyscy by mieli odbiorniczki w uchu i by słuchali.
No, yy, yy, uprzedzam, że to kosztuje.
No wiadomo, no nie ma nic za darmo.
No, tu macie ptoki, kukułka widzę tu jest. No.
Dzięcioł duży, najbardziej chyba popularny. Sierść sukni zimowej, jeleń, sarna lub daniel. No teraz nie mogę powiedzieć co dokładnie, ale jakieś zwierzę dziko żyjące w lesie. Tak wygląda dość grube, pojedyncze włosy zimowo, z zimowej sukni, czyli z zimowej, z zimowej sierści, no.
No kur... Sto lat bych myślał i bych nie wymyślił. No.
Na prosto jest, jest kopalnia Wesoła. Tam my polecieli właśnie na ta, na fala, nie?
<laughs> A nie fala chorzowsko, fala na Wesołej.
Na Wesołej. A tam lecimy z powrotem w kierunku szlaku tego trzy na Lędziny. Tu odbijemy i wlecimy sobie właśnie na ta Śiągarnię. Bo się trochę pomylą, ale już wiem, jak jest.
No.
<laughs>
Nawet najlepsi się mylą.
Muszą się mylić.
A że jest najlepszy, myli się często.
Na tym rzecz polega.
<laughs>
Ona ta droga była kiedyś używana, zdaje się sól nią wozili, taki fajnika jeszcze po bokach, bo widać takie obrzeże, ale to już też jest za...
Ubezpieczam tyły. Ergo.
Pugryź go. trzynasty wiek. Ta droga już tutaj istniała. Salzweg. Jest taki dom. To jest zabytek. Nazywał się Tadek. To jest robota dzięcioła. Dzięciołów. Achilles został strzałą w pięta. A to nie jest strzała, to kamyczek ino.
No taki mały, ale wiesz jak żgo, żgo jak, jak, jak kamień w nerka.
Typowy. No, jak kamień w przewodzie moczowym.
No.
Typowy Achilles, leki kamyczek i po hopie. My cały czas w lesie murckowskim.
Tu jest wodopój. Możesz nabrać wody do bukłaka. Będzie zupa robił z tego.
Do kapusty, hopie. Najlepszy. A tu sam była kiedyś strzelnica sportowa. Bardzo fajna.
Tu widzimy jeszcze pozostałości, tylko schody zostały.
A strzelnica została rozkradziona przez złomiorzy, obalono i nie ma nic. A tam w tle za krzokami szyb Wacław. Ej, ale dalej już się nie do. Dalej jest ino Szwecja. To jest hołda. No zarośnięto. A tu było tak, że tu była woda już. To było inaczej ukształtowane.
Mhm.
Tu była woda pod molem, ale tam dalej była plaża od tego murka, nie? Woda pod murek podchodziła.
Mistrz Polski w boksie, także jak ktoś mi fiknie, to jego naśla.
Yy.
<laughs> Wesoła fala.
Wigilia, a my na, na sportowo.
Dodają, że jako będzie Wilijo, taki będzie całki rok. Tak mi matka zawsze go dali.
Nie gorzej, żeby, nie gorzej, żeby nie lało cały rok.
Nie, ale my będziemy biegać całki rok.
Ja tam wolę latać. A teraz morsowanie, moi drodzy. Ale niestety musimy wyłączyć na razie farm kamerowanie, bo będziemy się zeblekać do naga. To nas będzie widział i do dziki.
Trening dobiega końca. Seba mnie wymęczył.
piętnaście dwieście na razie. E, a wszystkim zdrowych, pogodnych świąt.
Właśnie, wesołych świąt,
Z racji, że się zbliżają.
smacznej Wigilii
Pogody ducha i zdrowia dużo.
i do siego roku, jakby my się nie widzieli.
Do siebie. No. Pyrsk.
I wróciliśmy do punktu wyjścia.
Czyli do wieży ciśnień.
Tak jest. Na Giszowcu.
Koło amerykańskiego osiedla.
Tu jest amerykańskie osiedle.
Willa Amerykanów.